Dzień dobry, witam Was na kolejnych zajęciach z matematyki w klasie szóstej. Dzisiaj już zaczynamy zajmować się figurami przestrzennymi. Takie oto też figury mamy tutaj już narysowane, tak? Narysowałem to przed, przed chwilą. No i musimy je jakoś nazywać. I teraz dwie takie, dwie. Bryłę przestrzenną, w której mamy z dwóch stron takie same figury, które są do siebie równoległe, czyli mówimy, że mamy dwie podstawy, które są do siebie równoległe. Taką figurę my będziemy nazywali graniastosłupem, tak? I sobie podpiszmy graniastosłup. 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 To, to będą graniastosłupy, czyli w podstawie możemy mieć dowolny wielokąt, ale wielokąt, tak? Wielokąt i musi być taki sam wielokąt i na dole w podstawie i u góry. No dobra. Drugą taką bryłą, gdzie mamy też jest u góry i na dole, tak? Taką samą figurę, ale tą figurą jest tutaj koło. Taką figurę, taką bryłę nazywamy walcem. Walc. Czy walec? Walec. Walec. Tak, bo walc to jest taniec, a walec, no to zwykły, zwykły walec. L tu jest. Dobra. Później następną, następna bryła przestrzenna, gdzie już w podstawie może być dowolny wielokąt, ale tylko mamy jedną taką bryłę na dole, tak? U góry mamy wierzchołek. Ta, taką bryłę nazywamy ostrosłupem. Ostrosłup. No a brylek, gdzie mamy w podstawie nie jakiś wielokąt, a koło, po prostu będzie, będziemy nazywali stożkiem. Stożek. No i teraz, żebyście rozpoznawali te figury, gdzie co jest. No w waszym podręczniku są między innymi takie małe ściągawki, tak, gdzie mamy podstawę w takim graniastosłupie, gdzie mamy wysokość, gdzie mamy ścianę boczną. No i przerzucając sobie to, co, co jest z waszego podręcznika, na rysunek, który już dla was dokonałem w tym notatce, w graniastosłupie. Mamy tutaj krawędzie podstawy, tak, krawędzie ścian bocznych, te, które są z boku. No i oczywiście mamy, yy, mamy ta, to, co tutaj jest wypisane, czyli podstawy. Jedna podstawa i druga podstawa, które są w podstaw, yy, które są i u góry, i na dole.
Tak, czyli dwa trójkąty, to są nasze podstawy, podstawa górna, podstawa dolna. Ściany boczne, jak widzicie, ściany boczne są takimi prostokątami, tak? Jedna ściana boczna, druga ściana boczna. Widzimy to pod ukosem, więc dlatego nam się wydaje, że to nie są prostokąty, ale w graniastosłupach, które dodatkowo będziemy nazywali graniastosłupami prostymi, będą to prostokąty. No i, i wszystko. I wysokość jest to po prostu odległość między dolną a górną podstawą. A odległość, przypominam, jest to linia, najkrótsza linia, która łączy nam jedną i drugą podstawę. To znaczy, że musi być do jednej i do drugiej podstawy pod kątem prostym, tak? Ta odległość. No dobra, później walce. E, choć nie, może jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze zgodnie z waszym podręcznikiem mamy, macie tam narys- na spodzie strony narysowane takie graniastosłupy. No i teraz graniastosłupy mają jeszcze swoje nazwy, ponieważ zauważcie, że w podstawach mogą być różne wielokąty. No i teraz tutaj w tym, tutaj w tym, o przepraszam, nie to graniastosłupy. Złapało mnie ten rysunek, przepraszam. Gra, mamy graniastosłupy, które mają w podstawach różne wielokąty. No i teraz tutaj w, w tym, tutaj w tym graniastosłupie mamy dwie podstawy i teraz w każdej podstawie jest czwor, czworokąt, tak? Więc będzie to tak zwany graniastosłup czworokątny. Tutaj będzie graniastosłup trójkątny, ponieważ w podstawie jest trójkąt. Tutaj w podstawie też jest trójkąt, więc to też będzie graniastosłup trójkątny. W tym, tym graniastosłupie w podstawie mamy pięciokąt, więc, więc to będzie graniastosłup pięciokątny. Tutaj mamy graniastosłup czworokątny. O, ostrość niech złapie. I tu też graniastosłup czworokątny. No i akurat tak się składa, że wszystkie te graniastosłupy, które są tutaj wyrysowane, mają ściany boczne nachylone do podstaw pod kątem prostym, więc my te wszystkie graniastosłupy nazywamy graniastosłupami prostymi, tak? Ponieważ między podstawami a ścianami bocznymi są kąty proste. A to wrócę znowu do tego rysunku, który tutaj mieliśmy, tak? Który gdzie się pomyliłem. Ostrosłupy. Przy ostrosłupach jest podobnie. Jeżeli w ostrosłupie nazwa ostrosłupa składa się właśnie z nazwy ostrosłup i z tego, co ma w podstawie. No i zauważcie, tutaj ostrosłup w podstawie ma czworokąt, tak? Więc mamy ostrosłup czworokątny. Tutaj ostrosłup trójkątny. Tutaj w podstawie jest sześciokąt, więc mamy ostrosłup sześciokątny. Czworokąt jest w podstawie, więc Ostrosłup, ostrosłup czworokątny, tak? I tu znowu jest pięciokąt, więc w podstawie zatem mamy ostrosłup pięciokątny. Dobra, stąd się biorą po prostu nazwy. A jeżeli chcielibyście, na przykład dla tego tu niebieskiego ostrosłupa, policzyć wszystkie krawędzie, to zobaczcie, w podstawie mamy raz, dwa, trzy krawędzie i jeszcze trzy krawędzie, które idą z każdego wierzchołka do, z każdego wierzchołka w podstawie do wierzchołka całego, yy, całego ostrosłupa. No, dlaczego powiedziałem do wierzchołka? No tak jak macie też w podręczniku taki rysunek. Te, to, to zaostrze, czyli to zakończenie, tak, nazywamy po prostu wierzchołkiem całego ostrosłupa. Wysokości tutaj nie rysowałem, po prostu wysokość to, to jest teraz odległość. Tak jak tutaj była odległość między dwoma podstawami, tak teraz odległość między wierzchołkiem całego ostrosłupa a podstawą, czyli też musi być pod kątem prostym. Tak? I zauważcie, że wszystkie ściany boczne są tutaj trójkątami. Następnie mamy walce. No, walce już tak nie dzielimy z, z powodu tego, co, ma, co jest w podstawie, ponieważ koło jest tylko jedno. I tak macie w podręczniku, jest nazewnictwo, tak? Mamy dwie podstawy, bo to podobnie jak w graniostosłupach, tylko tyle, że w podstawach mamy, mamy koła. Zatem y, mamy dwie podstawy tutaj, powierzchnię boczną, tak? Jak tutaj powierzchnia boczna składała się z kilku prostokątów, tak tutaj powierzchnia boczna, jeżeli byśmy sobie wzięli na przykład o, taką kartkę papieru i byśmy sobie ją tutaj skręcili, tak? Mamy taki, taką imitację walca i po rozkręceniu dostajemy prostokąt, więc gdybyśmy rozciągnęli sobie po prostu całą ścianę boczną, tak, po przecięciu, to dostajemy prostokąt, czyli tutaj ściana boczna jest jednym wielkim prostokątem o długości, która jest równa długości okręgu, tak? Co liczyliśmy tam ze wzoru dwa pi r kiedyś. No i stożki oczywiście. Stożki, tak samo jak ostrosłupy, mają wierzchołek. Jak tutaj wierzchołek się nazywał wierzchołkiem ostrosłupa, tak tutaj mamy wierzchołek stożka, tak? Wysokość również jest taką odległością całego wierzchołka, tak, do podstawy. Zawsze musi być pod kątem prostym. Trochę przybliżę. Musi być wysokość pod kątem prostym. No a powierzchnia boczna to tak jakbyśmy... Nie, nie mam tutaj takiego rysunku. Gdybyśmy sobie narysowali koło, Patrzę, na czym by to wam narysować. O, na tym narysuję odręcznie. Gdybyśmy z całego koła, tak, gdzie mamy już środek, wycięli sobie pewien fragment, to usunęli, a zostałoby nam to, co teraz zacieniowuję, to gdybyśmy sobie połączyli te dwa wierzchołki, tak, te dwa punkty ze sobą i całe te promienie by się pokryły ze sobą, to byśmy otrzymali coś na kształt takiego właśnie stożka, tak? Gdzie mamy jedną podstawę, jedną ścianę boczną, tak, którą liczymy w dosyć dość skomplikowany sposób. No i, i tym się różni od siebie. Więc tak, na dziś, z dzisiejszych zajęć musicie rozpoznawać gręstosłupy, walce, ostrosłupy i stożki. I po to, żeby sobie to przećwiczyć, proponuję Wam, znaczy proponuję Wam do zrobienia całe zadanie pierwsze ze strony dwieście piętnastej z Waszego podręcznika. Tak? Mamy tutaj wskazać na poniższym rysunku gręstosłupy, jakimi wielokątami, trójkątami, czworokątami, pięciokątami są podstawy. Czyli jak znajdziecie tutaj gręstosłupy, tak? To musicie je nazwać, że gręstosłup na przykład czworokątny, gręstosłup pięciokątny, gręstosłup trójkątny i tak dalej, i tak dalej. To jest w A. W B, które z poniższych figur są ostrosłupami, jakimi wielokątami są ich podstawy. Czyli znajdźcie też tutaj ostrosłupy i chcę, żebyście je nazwali. No i podobnie jest w C, nazwij pozostałe bryły przedstawione na rysunkach, czyli pozostałe bryły też żebyście nazwali. Czyli każdą z tych brył proszę, żebyście nazwali. Możecie nawet zrobić to, to nazewnictwo delikatnie ołówkiem pod spodem w podręczniku, tak, tak żebyście mogli później to wymazać, a jeżeli nie, to prosiłbym, żebyście w zeszytach, albo może lepiej w zeszytach, zapiszcie, że zadanie pierwsze ze strony dwieście piętnastej i zapiszcie tak, jedynka i napiszecie powiedzmy yy, la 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 la. Nie będę mówił co, tak? To pozostawiam w, yy, dla Was do zrobienia. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia na następnych zajęciach.